Tu, du, du, du. Tu, tu.
Jestem mega, jestem mega, jestem mega, jestem mega.
Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką. Bawmy się, to fantazji czar woła nas, wielkiej mody świat. Spełnią się wszystkie nasze sny, twoją chcę przyjaciółką być.
Dzień dobry. Idziemy właśnie na przystanek. Idę Weronikę odprowadzić i ona wam opowie coś o sobie.
Nie, nie
Weronika, opowiedz coś o sobie.
ja zaraz kałużę będę.
Weronika, ja cię o to proszę. Proszę. Weronika, ile masz lat?
Równy miesiąc do 18.
Jak będziesz 18 obchodzić?
Hucznie.
Czy będzie tam jakiś alkohol?
Nie, bez alkoholu. Bezalkoholowa impreza.
Weronika jest przykładną dziewczyną. Weronika, opowiedz nam, jak ci idzie w szkole.
Super.
Jakie masz oceny?
Bardzo dobre.
Dobrze, opowiedz nam, ilu masz przyjaciół? Nie masz.
Dużo, dużo.
Przykro mi, Weronika nie jest towarzyska.
No, w sumie to tak, racja. Racja, no.
Tak. Weronika jest piosenkarką z zawodu.
Nie, nie jestem piosenkarką, nie kłam.
Ale i poszła na medycynę i będzie was...
No, chociaż no minęłam się trochę z powołaniem, no.
Weronika, to opowiedz coś jeszcze o sobie. 3 zdania na koniec.
Jestem super mega.
Miały być 3 zdania, nie 3 słowa. Ale wybaczmy jej to, bo ma jedynkę z polskiego.
Czwórkę, czwórkę.
Dobrze, to opowiedz nam 3 zdania.
Jestem super? Jestem mega. Jestem mega.
Dobrze, dziękujemy.
Yes, I man, to jest Makabra. Posłuchajcie, ta piosenka jest o prawdziwej przyjaźni. Szanujcie ją, to jest największy skarb w życiu, tak? Bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa. Bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa. Przyjaciel o tobie wszystko wie, on jest zawsze blisko ciebie, kiedy czujesz się źle.
Kiedy świat odwraca do nas się plecami, kiedy czujemy, że jesteśmy całkiem sami, on zawsze poda ci dłoń, pomoże, kiedy kłopotów masz, to da ci uśmiech, gdy minę masz złą, pomysłów dobrych ma zawsze sto. Hej. Więc pamiętaj, że przyjaciel częścią ciebie jest, bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa, bo to, co najważniejsze, to dla przyjaciela mieć zawsze dobre serce i zaufanie, o które trzeba dbać każdego dnia. Staraj się, niech ta przyjaźń trwa. Poświęcony czas przecież nic nie kosztuje. Poświęcony czas dla przyjaciela.
Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, rudą noce są wspaniałe. Ja też pierwszy cały czas. Pilovers 2015.
Si es que no puedes, no te atrevas a volver. Si te quieres ocultar, tal vez te podría ver. El amor que nos saca que hablará si tu verdad te abras otra vez. Habla si puedes, grita que sientes, dime a quién quieres, dejaste feliz.
Ty mi mieszasz.
Si no puedes escuchar a quien sientas que hablaré. Si lo quieres, mírame, y tus ojos hablarán tal vez. Sentirás el amor tras él. Hablarás si tu verdad te abras otra vez.
Habla si puedes, grita que sientes, dime a quién quieres y te haces feliz. Habla si puedes, grita que sientes, dime a quién quieres y te haces feliz. Jestem mega.